Panie prezydencie, gdyby nie niedawno opublikowany tweet od pana, panie prezydencie Andrzeju Dudo, ta moja praca, pierwsza w życiu, pozytywistyczna praca demokratyczna, wydanie i oddanie głosu komukolwiek było dzisiaj, do dzisiaj, do prawie dzisiaj rzeczywistością niemożliwą do wykonania. Pana tweet jest przełomem w moim życiu, ponieważ po raz pierwszy ktoś osadza moją niepewność, to znaczy pomaga mi rozwiązać moją niepewność, czy mam zagłosować, czy nie, czy w ogóle mam zagłosować. W tej chwili jest to już e, przeszłością, to znaczy jest już faktem, że mój wybór to pierwsze tak już leży na tym stole i tego już cofnąć nie mogę. Po raz pierwszy pan reprezentuje nie słowa, nie, nie to, że pan się jakoś dzisiaj przedstawia tak czy inaczej, robi coś tam, już niezależnie od tego, że jest pan prezydentem i jakoś tam pana poznałam. Ale w związku z tym, że miałam bardzo paternalistyczny stosunek do demokracji, specjalnie się nie interesowałam tym, co pan tak naprawdę robi, w jaki sposób pan działa i tak dalej. <clears throat> Kłótni wokół tego, sporów i e, traktowania pana jak takiego, takiej panienki do bicia było zbyt dużo, <clears throat> żebym mogła uznać, że demokracja jest czymś w ogóle dobrym. Zawsze wybierałam prawdę, zawsze wybierałam to z szacunkiem do siebie i do innych. Nie zawsze ten szacunek do siebie potrafiłam zachować, natomiast do innych absolutnie tak. Rzadko kiedy byłam dumna z tego, co wykonywałam, więc taką przyjęłam, o, taką przyjęłam zasadę, że praktycznie biorąc się nie obracam. Idę drogą <clears throat> i czuję w sobie, że nie jestem zadowolona, że złe rzeczy robię, czy mogłabym inaczej, ale nie obracałam się oceniając, nie oceniałam tego, co robiłam. Miałam dobre intencje.
I po raz pierwszy w osiemdziesiątym dziewiątym roku dopadła mnie ta taka paternalizacja swojego miejsca w życiu jako pewien podmiot i przedmiot jednocześnie. Że coś ro-, że to, że idę i że mam dobre intencje, to ważne jest to, czy je wprowadzam, w jaki sposób je wprowadzam, w jaki sposób ich nie wprowadzam, a one tylko budują mój, mój jakiś plecak na drodze, w drodze i ten plecak w osiemdziesiątym dziewiątym roku był niezwykle pusty. Stąd nie odczuwałam, że, że coś jest nie tak. Żyłam normalnie, żyłam w zasadzie wielokrotnie ponad stan, nie miałam żadnych problemów z podejmowaniem pracy, podejmowaniem rozszerzania tej pracy, yy, znajomych, kolegów, przyjaciół, yy, koleżanki. W zasadzie nie odczuwałam tego, że nie jestem wolna. Robiłam co chciałam, mówiłam co chciałam, byłam z kim chciałam i raczej nie byłam z tym, kim nie chciałam. Bywa czasem, że robiłam takie eksperymenty. Jeszcze wtedy nie wiedziałam dlaczego, ale żyłam tak, że praktycznie biorąc nie można powiedzieć, że byłam jakimś złym człowiekiem. <clears throat> Na końcu P R L u moi stali znajomi w którymś momencie niezależnie od siebie mówili mi, że ja mam wszystko, ale żyję tak, jakbym nie miała nic. No właśnie. Kiedy przyszedł osiemdziesiąty dziewiąty rok, moje życie się tak zmieniło, tak przewróciło do góry nogami, że praktycznie rzecz biorąc w ogóle po raz kolejny nie zrozumiałam nic. Dlaczego moje życie uległo takiej ruinie. I dzisiaj Bo definiowałam swoje życie, stawiając po jednej stronie zło czy kłamstwo, po drugiej prawdę i dobro. I nigdy nie miałam żadnych wątpliwości. Nie wiedziałam do osiemdziesiątego dziewiątego roku, że w taki sposób demokratyczny, jak mnie nauczono na początku swojego życia, po prostu wybieram dobre, nie wybieram złego i moje życie jest dobre w związku z moim wyborem. I tak byłam uczona, że jeśli jestem uczciwa, to od nieuczciwych ludzi mam się po prostu, mam się z nimi po prostu nie spotykać i koniec. W osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy naszła, nadeszła demokracja, ten wybór okazał się o tyle niemożliwy, ponieważ ja sama się stałam zła dla swojej własnej rodziny. Stałam się kłamcą, stałam się szydercą, złodziejem. Wstydziłam się spojrzeć sobie w lustro od, od momentu startu, aż do niedawna. Stosunkowo niedawna, ponieważ w dwa tysiące czternastym roku pomału zrozumiałam, o co tak naprawdę chodzi. Wtedy po raz pierwszy po dwa tysiące czternastym roku zaczęłam obracać się i patrzeć na wszystkie aspekty mojego życia i co, jaki był początek każdego postępowania i co za tym się stało. Jeśli komuś uśmiechnęłam się do kogoś, co się stało, kiedy, kiedy odburknęłam, co tworzyłam. Aż doszłam do momentu, tak jak dzisiaj, że uznaję to za swoją wartość, ale tak uważam, że nic, co robię, złego czy dobrego, nie jest moją prywatną sprawą. Bardzo dziękuję panu, panie Andrzeju, Andrzeju y, Dudo, ponieważ dzisiaj pan jako pierwszy w moim życiu człowiek taki oficjalny, taki, no w końcu, który ma władzę nade mną, mówi, że ja mam porównać siebie do siebie. Mam porównać swój los sprzed pięciu lat do losu dzisiejszego. Powiem tak, że mój los się nic nie zmienił. I To porównanie jest tylko porównaniem mojej świadomości. Świadomość mam w tej chwili gotową do tego, żeby ją, żeby wprowadzać swoje decyzje i egzekwować swoje prawa w pełni. A jeszcze pięć lat temu faktycznie takich praw nie miałam. Miałam pełną świadomość, że robię źle, chcę opuścić to zło, ale nie mogę z jakiegoś powodu. I to jest tylko taka różnica, więc w związku z tym, jeśli chodzi o świadomość, jeśli bym miała porównać świadomość dzisiejszą i świadomość mającą jeden rok życia, to nie widzę żadnej różnicy. I to jest to, co pozwala mi mieć pewność, że ten stół wykonany jest sensownie i osiągnie swój cel, ponieważ świadomość miałam od początku i budowałam ją na fundamencie dla dobra wszystkich, przeciwko złu, nigdy przeciwko nikomu. To dość skomplikowane schody albo równina, klepisko, na którym nigdy nie wznosiłam się na czyjejś krzywdzie i nigdy nie no, dokonywałam zejścia w dół bez aktu woli. Czyli nie miałam, nie mogłam nigdy, nie tworzyły się we mnie jakiekolwiek pretensje, nawet o najgorsze wybory. Wow. Bardzo panu dziękuję, panie Andrzeju Dudo, ponieważ